Ksiądz biskup akurat omyłkowo nie złożył podpisu na jednym z dyplomów, który miał być wręczony w niedzielę Chrystusa Króla panu Stanisławowi Wójcik. Jest pan Stanisław Wójcik, proszę bardzo. Mam zaszczyt wrócić pana za aktywny udział w pracach Akcji Katolickiej w parafii, w diecezji. Podpisali asystent, prezes i biskup. W ten sposób, tym miłym akcentem wprowadziliśmy się w atmosferę wychowania. Jeden z elementów wychowania jest nagradzanie. Jest nagradzanie. W ten sposób już weszliśmy w temat dzisiejszego naszego spotkania. Wiem, że jest już późna godzina, temat jest też skomplikowany, a może, może powiedzmy, sam temat nie jest skomplikowany, ale jego realizacja jest bardzo skomplikowana w praktyce codziennego życia, jak wychować młode pokolenie. Będziemy zatem próbowali sobie kilka rzeczy przybliżyć z tego, co nazywamy kulturą starożytną. Wybiorę tylko co nieco z tej kultury starożytnej oraz z tego, co jest w tekście biblijnym, abyśmy też spróbowali tutaj znaleźć jakiś model, wzorce do naśladowania w naszym życiu. Na początku uświadomcie sobie, że nasza kultura, nasza cywilizacja jest zbudowana na bardzo solidnych fundamentach. Mamy za sobą już kilka ładnych tysięcy lat historii. Kilka tysięcy lat historii cywilizacji zorganizowanej w formie miast. Dzisiaj już możemy powiedzieć, że tych miast siedem osiem tysięcy lat przed Chrystusem było co najmniej kilka. Mamy odkryte miasta na terenie Turcji, mamy odkryte miasta na terenie Syrii, ostatnio Polacy je odkryli, i mamy miasta odkryte na terenie y, Palestyny, choćby Jerycho, liczące siedem i pół tysiąca do ośmiu tysięcy lat przed Chrystusem. Cywilizacja miejska zatem jest już bardzo zorganizowana i dlatego w tej cywilizacji możemy już znaleźć elementy wychowania. Co było takim elementem wychowawczym wspólnym dla tych wszystkich środowisk starożytności? To to, że te społeczeństwa uświadomiły sobie, że trzeba w sposób zorganizowany kształcić następne pokolenia. My nie jesteśmy w stanie odtworzyć wszystkich elementów tego kształcenia, tego procesu wychowawczego, ale już w starożytnym Sumerze wiemy, że istniał dom tabliczek. Dom tabliczek, czyli szkoła. Dlaczego tabliczek? Bo pisano na tabliczkach glinianych. Tego materiału było pod dostatkiem. Można było ćwiczyć we wszystkie możliwe sposoby yy, pisanie i znowu można było tabliczkę glinianą wyrównać, dopóki się jej nie wypaliło, nie miała trwałego yy, Zapisu i można było cały czas zmazać, likwidować i na nowo pisać. I teraz możemy się dowiedzieć, co pisano na tych tabliczkach. Mnóstwo tekstów pozostało do naszych czasów. Ale wśród tych tekstów znaleźliśmy też wypracowania, a może nie wypracowania, a może zapiski samego ucznia, który mówi o sobie. Zajrzyjmy zatem do starożytnego tekstu. Uczeń z domu tabliczek przedstawia wydarzenia ze szkoły. Uczniu, dokąd chodziłeś od najwcześniejszych dni? Chodziłem do szkoły. Cóżeś w szkole robił? Oczytywałem moją tabliczkę, jadłem moje śniadanie, sporządziłem moją tabliczkę, zapisałem ją, ukończyłem. I jeszcze dalej tekst mówi, co tam zrobił w tej tablicy. Po zamknięciu szkoły poszedłem do domu. Wszedłem do domu, gdzie mój ojciec siedział. Powtórzyłem ojcu moje pisemne ćwiczenie, przeczytałem mu moją tabliczkę. Mój ojciec był zadowolony, znalazłem uznanie u mego ojca. Proszę Państwa, tekst króciutki, ale już nam pokazuje, że rodzice w tamtych czasach sprawdzali postępy uczniów w szkole. Co więcej, ojciec zastosował metodę pochwały. Widocznie dobrze się spisał tego dnia w szkole, dobrze sporządził tabliczkę, więc go ojciec pochwalił. To już była jedna z zasad wychowawczych, widać bardzo starożytna, znana, ale przeciwieństwo tej zasady też istnieje. Oto jest inna sytuacja w szkole. Niestety ten uczeń nie popisał się najlepiej. Nie jesteśmy w stanie rozszyfrować wszystkich słów, bo niektóre są bardzo szczegółowe, jeśli chodzi o przedmioty, które miał w szkole. Ten, który był odpowiedzialny za dziedziniec, powiedział: piszcie spokojne miejsce. Wziąłem moją tabliczkę, zapisałem moją tabliczkę. Ten, który był odpowiedzialny za jakiś przedmiot. Dlaczego bez mego zezwolenia rozmawiałeś? Wychłostał mnie. Ten, który był odpowiedzialny za dlaczego bez mego zezwolenia podnosiłeś wysoko głowę? Wychłostał mnie. Ten, który był odpowiedzialny za rysunek, dlaczego bez mego zezwolenia wstałeś? Wychłostał mnie. Ten, który był odpowiedzialny za bramę, pewnie jakiś odźwierny, dlaczego bez mego zezwolenia wychodziłeś? Wychłostał mnie. Ten, który był odpowiedzialny za dlaczego bez mego zezwolenia wziąłeś? Wychłostał mnie. Ten, który był odpowiedzialny za język sumeryjski, mówiłeś, coś powiedział, nie wiadomo do końca co, wychłostał mnie. Mój nauczyciel, twoja ręka nie jest dobra, wychłostał mnie. No i widzimy skargę, skargę ucznia.
To jednak przez bicie do głowy, tak?
Oczywiście uczeń przesadził prawdopodobnie w opowiadaniu, jak jest mu ciężko w szkole tej, ile tam dostał w tej szkole. Nie ulega jednak wątpliwości, jedną z metod wychowawczych, oprócz pochwały, była również chłosta, czyli kara fizyczna za złe zachowanie w szkole, w tym wypadku złe zachowanie, ale także i za to, że był troszkę niestety
Odporny na wiedzę.
To większość z nas to przechodziła.
leniwy. Widzimy,
Oporny na wiedzę, nie?
Przez, przez pasek do głowy.
widzimy, że sześć tysięcy prawie lat temu, bo mniej więcej z takiego okresu czasu może pochodzić jeden czy drugi tekst, stosowano takie dwie metody wychowawcze. Jedna dyscyplinująca, która kończyła się jakąś tam chłostą, Autor nie precyzuje, na co dostał, no nie, tą chłostę, ale jakaś była chłosta. I druga metoda wychowawcza, czyli pochwała. Te dwie metody wychowawcze będziemy spotykali w różnych kulturach, także i yy, w starożytnym Egipcie. Tutaj też, też istniały szkoły, ale yy, wiemy już coś nieco więcej na temat wykształcenia. Wiemy, że niektórych zawodów uczono po prostu w domu. Nie wszyscy. Nie wszyscy musieli zostać pisarzami, bo to był zawód intratny. Niektórzy mogli zostać rzemieślnikami. Wtedy ojciec uczył zawodu w domu. A więc syn wychowywał się przy nim i o tym wiemy ze starożytnych tekstów. O procesie wychowawczym też można by było troszkę tutaj powiedzieć, ale niektórzy byli wysłani do szkoły i szkoły pisarzy. Ci najlepsi ze szkoły pisarzy trafiali do szkoły królewskiej i oni już byli kształceni wraz z elitą, czyli z dziećmi faraona, by w przyszłości mogli mu służyć pomocą i by faraon w przyszłości miał na nich, nich oparcie, ponieważ ich znał. Ale jeśli wrócimy do tego początku, zadaniem ojca było wykształcić dzieci w zawodzie i doprowadzić ich do dorosłości. Kiedy stwierdził, że już są na tyle dorośli, że można ich nazwać młodzieńcami lub dziewczynkę panienką, wtedy następował taki obrzęd. Chłopcu wręczano opaskę, do tej pory mógł biegać byle czym, no nie? Yy, często nago, ale z chwilą, kiedy wchodził już w dorosłość, ojciec o tym decydował, wtedy wręczano mu opaskę. Jeśli dziewczynka wchodziła w dorosłość, otrzymywała sukienkę i w ten sposób już był jeden etap w wykształceniu tego młodego pokolenia za nimi, to znaczy mieli podjąć obowiązki za siebie, czyli byli odpowiedzialni za siebie. I w następnym etapie, po osiągnięciu dorosłości, zadaniem ojca było doprowadzić do tego, aby syn poślubił dziewczynę, a dziewczynka by poślubiła chłopca. Generalnie na całym niemalże Bliskim Wschodzie uchodziłoby za pewną hańbę i ujmę dla ojca, gdyby mu się nie udało wydać dziewczynki za mąż. Więc starał się o to ojciec, było to jego prestiżem, żeby dziewczynkę wydać za mąż, a chłopcu znaleźć właściwą partię dla yy, tego, aby razem żyli yy, długo i szczęśliwie. Wiemy, że rozwody w starożytności były również znane, dlatego rodzice dbali o to, żeby zabezpieczyć przyszłość dzieci. Mamy na to zachowane dokumenty, więc spisowano odpowiedni dokument, gdzie określano obowiązki i prawa, które będą w przyszłym małżeństwie zachowywane, yy, oraz gdyby się jednak zdarzyło tak, że nie wytrwają razem, to określano precyzyjnie, jak będzie podzielony majątek w przyszłości, żeby ewentualnie, kiedy się małżeństwo rozpadnie, przypadkiem dzieci nie zostały bez utrzymania. Dbano o to, żeby dzieci miały utrzymanie. Przynajmniej tyle wiemy ze starożytnych tekstów. Więcej nieco wiemy o szkole pisarzy, I tutaj już nie będę cytował tego tekstu, w każdym razie jest taki tekst zachowany ze szkoły pisarzy, kiedy zachęca się ucznia do tego, by jednak kształcił się na pisarza. Bo synu mój kochany, będziesz żołnierzem, wyruszysz na wojnę, los twój niepewny, ciężki twój los, możesz zginąć, no nie? Synu mój kochany, zostaniesz rolnikiem, praca na polu jest bardzo ciężką pracą, będziesz musiał pracować w skwarze, słońce ci będzie doskwierało, zostań jednak pisarzem.